Prawie milion. Tyle właśnie samochodów sprowadzono do Polski z zagranicy w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. I w dzisiejszym odcinku powiem Wam właśnie, ile dokładnie było tych samochodów, jakie modele Polacy preferują najbardziej, w jakim wieku to były samochody i po czwarte, z jakich krajów je sprowadziliśmy. Ten ostatni aspekt jest dosyć interesujący, gdyż nastąpiły tam pewnego rodzaju przetasowania, o których warto wiedzieć. Większość danych, o których powiem w dzisiejszym odcinku, pochodzą z Instytutu Badań Rynku Samar. I jak możemy zauważyć w ich raporcie, rok zakończyliśmy dosyć mocno. W grudniu sprowadzono siedemdziesiąt jeden tysięcy samochodów z zagranicy, co oznacza wzrost o szesnaście i pół procent względem grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale to i tak nie był najlepszy miesiąc. Łącznie rok dwa tysiące dwudziesty czwarty zakończyliśmy wynikiem plus dwadzieścia procent, a wartość bezwzględna to dziewięćset sześćdziesiąt siedem tysięcy samochodów osobowych i dostawczych o D M C do trzech i pół tony, w tym osiemset osiemdziesiąt tysięcy to samochody osobowe. Czy to dużo, czy mało? Z jednej strony można powiedzieć, że bardzo dużo, prawie milion. Patrząc na ulicę, Polacy no, preferują już coraz częściej nowe samochody. Wystarczy spojrzeć, czym jeździmy i taka liczba może dziwić. Ale z drugiej strony pamiętajmy, że jeżeli ktoś decyduje się na auto poleasingowe, na przykład takie trzyletnie, to w dwa tysiące dwudziestym czwartym nie miał zbyt dużego wyboru. Przypominam, że w roku dwudziestym pierwszym salony w zasadzie świeciły pustkami, na auta trzeba było czekać bardzo długo, no i podaż dzięki temu nie była zbyt wysoka. Także klienci, którzy preferują auta takie kilkuletnie poleasingowe, musieli zwrócić się ku zagranicy w ubiegłym roku. Z tym, że, co ja mówię, kto kupuje auta trzyletnie? Według tego raportu średni wiek samochodu sprowadzonego do Polski to, uwaga, dwanaście i pół roku, a jeśli chodzi o auta z silnikami benzynowymi, to trzynaście lat. Tak więc jeżeli ktoś preferuje na przykład B M W serii trzy, to raczej sprowadzał E dziewięćdziesiąt, a nie F trzydzieści, chociaż to i tak nie był najpopularniejszy model. Jakie modele były najczęściej wybierane przez Polaków, o tym będzie za chwilę, bo niezależnie od tego, jakie auto wybieracie, jeżeli jest używane, warto sprawdzić jego przeszłość na podstawie numerów V I N. Taką usługę oferuje na przykład firma carvertical, z którą współpracuję od kilku lat. Przeglądając na przykład oferty E dziewięćdziesiąt, znalazłem taką białą perłę, która ma na swoim koncie ciekawą przygodę. Warto wiedzieć, że samochód, który zamierzacie kupić, miał wcześniej na przykład wystrzeloną poduszkę powietrzną. Z kodem rabatowym jarpen taki raport będzie tańszy o trzydzieści procent, a mogą się w nim jeszcze znaleźć na przykład archiwalne zapisy przebiegów. Niby kary za cofanie liczników są i coraz mniej mirków kręci, ale nadal warto mieć się na baczności. Wracając już do raportu Samaru, kolejna ciekawa rzecz, którą znalazłem w tym raporcie, to na przykład import samochodów elektrycznych, który wzrósł aż o czterdzieści procent. Tak więc ruch, jak widać, niesamowity, z tym, że Ten import elektryków to i tak taka malutka kropla w morzu albo nawet i w oceanie, gdyż pięć i pół tysiąca to jest praktycznie pół procenta całego importu. Można by pomyśleć, że Norwegowie, którzy no, rzucili się na samochody elektryczne, wyprzedają je, Polacy z chęcią je łykają, tylko patrząc na listę krajów, z których te auta były sprowadzane, jeśli chodzi o całość importu, no to Norwegia notuje spadek o trzynaście procent. Tak więc może i więcej elektryków stamtąd sprowadziliśmy, ale może już spaliniaków tam nie ma do sprowadzania i dlatego taki wynik minus trzynaście procent. Chociaż tutaj nie ma rozbicia akurat na to, co sprowadzaliśmy z Norwegii czy z innych krajów, chętnie bym jednak zobaczył te wyniki. Drugim krajem, który odnotował spadek, to Szwecja, minus cztery procent i to są jedyne dwa kraje z top dwudziestu, które odnotowały spadki. Cała reszta to wzrosty. Jeśli chodzi o numer jeden w ilości bezwzględnej, jeśli chodzi o ilość sprowadzonych samochodów do Polski, no to naturalnie są to Niemcy z wynikiem pięćset trzy tysiące samochodów. To jest lider nie do zdeklasowania, myślę, gdyż na drugim miejscu jest Francja z wynikiem dopiero sto tysięcy samochodów, następnie Belgia siedemdziesiąt tysięcy i na czwartym miejscu U S A sześćdziesiąt osiem, ale uwaga, tutaj jest mega wzrost, plus czterdzieści osiem procent. Tak więc albo Polacy uwielbiają stare korwety, ewentualnie cokolwiek, co ma więcej niż trzydzieści lat, jest już klasykiem, albo młodsze auta, które były bite i po prostu trzeba było je wyklepać, no bo nic innego raczej ze Stanów się nie opłaca sprowadzać. Na miejscu numer szóstym są Włochy, warto o nich powiedzieć, gdyż tutaj również odnotowano dosyć duży wzrost, plus czterdzieści dwa procent i właśnie tylko i wyłącznie Włochy i U S A to są kraje, które odnotowały tak duże wzrosty, powyżej czterdziestu procent. Z samych Włoch sprowadzono trzydzieści dwa tysiące samochodów. Będę musiał się chyba tam wybrać, pooglądać jakieś lokalne komisje i zobaczyć, jakie tam mają oferty i w jakich cenach, no bo taki wzrost raczej nie bierze się znikąd. Jeśli chodzi o top modeli, które były najpopularniejsze, to Opel Astra, Volkswagen Golf i Audi A cztery. Za chwilę sprawdzimy, jak wyglądają ceny tych samochodów, patrząc na roczniki właśnie dwa tysiące jedenaście, myślę, gdyż wydaje się to być najpopularniejszy rocznik wśród całej tej sprowadzanej floty. Ale jeszcze zanim do tego przejdziemy, mała dygresja. Raport Samar mówi o tym, że grudzień był osiemnastym miesiącem wzrostu, że po kolei osiemnaście miesięcy import rósł, ale nie można tego tak interpretować, że każdy kolejny miesiąc był lepszy, no bo z kolei jeśli w grudniu było siedemdziesiąt jeden tysięcy, to znaczy, że każdy poprzedni miesiąc musiałby mieć siedemdziesiąt jeden tysięcy albo troszeczkę mniej i łącznie nie wyszłoby przecież dziewięćset parędziesiąt. Także to się odnosi do wyników, które porównujemy do poprzednich dwunastu miesięcy, czyli na przykład grudzień do grudnia, listopad do listopada, październik do października.
sprzed roku i właśnie w ten sposób wyszło osiemnaście miesięcy. Druga dygresja to przewidywany wzrost, że niby w dwudziestym piątym roku będzie jednak ten milion sprowadzonych samochodów. Kto wie, być może będzie, być może nie będzie. Ja swoich pieniędzy na to nie stawiam. Nawet gdyby były takie zakłady bukmacherskie gdzieś na S T S-ach, gdyż po prostu rynek sam weryfikuje, jest tak nieprzewidywalny. Sami widzieliśmy, co działo się pięć lat temu, także często takie przewidywania można wrzucić do kosza. No dobra, to przejdźmy teraz może do tych najpopularniejszych modeli, do Astry, Golfa i A cztery i sprawdźmy, jak kształtują się ich ceny i wy napiszcie w komentarzach, czy faktycznie warto sprowadzać coś takiego z zagranicy. Rozpoczynając od Asterki, rocznik dwa tysiące jedenasty tylko i wyłącznie, silniki benzynowe, czyli ta popularniejsza opcja i takich aut na mobile kropka D E jest czterysta jedenaście. Wyniki uszeregowałem od najtańszego auta do najdroższego, ale tych chrupków z pierwszej strony Wam nie będę pokazywał. Skupimy się na średnich cenach, na medianie, czyli przeszedłem na stronę numer jedenaście i jak widzicie, średnia cena takiego auta to pięć tysięcy trzysta euro. Możemy za to dostać samochód teoretycznie bezwypadkowy o mocy stu czterdziestu koni, z drugiej ręki, przebieg sto sześćdziesiąt trzy tysiące kilometrów, dla porównania kolejne ogłoszenia sto czterdzieści dwa tysiące, sto siedemdziesiąt, sto trzydzieści dziewięć i te ceny uznawane są za dobre. Kolejne auto z listy Volkswagen Golf, również rocznik dwa tysiące jedenasty, tylko i wyłącznie, silnik benzynowy i takich samochodów jest już znacznie więcej, tysiąc sto siedemnaście. Podobnie szukamy mediany, a więc jestem na stronie numer dwadzieścia osiem. Wybaczcie za tą głupotę, Volkswagen Mazda pięć. Przechodząc do Golfa, mamy tutaj szóstkę Highline, podobno bezwypadkową, za siedem tysięcy euro, a więc jest już troszeczkę drożej niż w przypadku Astry. Przebiegi jednak są podobne, sto pięćdziesiąt pięć tysięcy, sto czterdzieści trzy, sto pięćdziesiąt osiem i wygląda na to, że to również według portalu są dobre ceny. Podium zamyka Audi A cztery, podobnie jak wcześniej, rocznik dwa tysiące jedenasty, tylko i wyłącznie, silniki benzynowe i takich samochodów jest zaledwie sto sześćdziesiąt dziewięć. Jesteśmy na stronie numer pięć i mediana to dziewięć tysięcy euro. Możemy za to dostać samochód teoretycznie bezwypadkowy, z pierwszej ręki, który według sprzedawcy jest top. Czy możemy temu sprzedawcy zaufać? No, ma dwanaście opinii, pięć gwiazdek, więc można zaryzykować, ale raczej pierwszym krokiem byłoby sprawdzenie numeru V I N, aby w ogóle nie tracić pieniędzy i czasu na dojazd i na sprawdzanie tego samochodu na miejscu.
Przebiegi osiemdziesiąt tysięcy kilometrów, dwieście dwadzieścia osiem, dwieście jedenaście, sto trzydzieści jeden, a więc dosyć rozrzucone. No jak widzicie, jest to najdroższa opcja z całego podium, no ale nie ma się czemu dziwić. Premium. Dajcie znać, co myślicie o tych cenach, odnieście to do oferty na naszym rynku. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!